Cześć, tu Michał Guzowski. W sieci znasz mnie jako Hiperaktywny Mike. To jest pierwszy odcinek mojego podcastu i cieszę się, że tu jesteś. Będziemy się tu spotykać, żeby mówić o tym, jak zamieniać chaos w działanie. O A D H D, o produktywności, o systemach i o wszystkim tym, co pomaga utrzymać głowę ponad wodą, ale też o zwykłym życiu, o momentach, w których boję się, wstydzę się, gubię się, a mimo to idę dalej. Nie znajdziesz tu suchej teorii ani udawania, że wszystko jest proste. Będzie szczerze, czasem refleksyjnie i czasem praktycznie. Chciałbym, żebyś słuchając miał lub miała wrażenie, że siedzisz obok mnie i rozmawiamy. Więc jeśli chcesz ze mną sprawdzić, jak można działać skutecznie, a jednocześnie po ludzku, to właśnie masz swoje miejsce. Zapraszam. Tytułem wstępu przeczytam Ci zaraz mail, który wysłałem do swoich subskrybentów. I ten mail miał wyglądać zupełnie inaczej. W ogóle to miało być coś innego. Natomiast tamtego dnia, kiedy go pisałem, wstałem rano z ogromnymi lękami i stwierdziłem, że to opiszę. Opiszę to jako takie świadectwo dane innym, że można być osobą gdzieś tam obserwowaną, nie chcę tutaj sobie przypisywać niczego, no ale powiedzmy podziwianą, a jednocześnie być słabym. I to z jednej strony jest taki trochę syndrom Matki Teresy, tak, wiem, jestem tego świadomy, ale z drugiej strony to jest taka trochę pięść rewolucji uniesiona ku górze, która mm, tak trochę złorzeczy temu całemu światu, że gdy ja dopiero uczyłem się i patrzyłem na innych, patrzyłem na tych, których, którym się udawało i chciałem być tacy, taki, taki jak oni, to oni byli zawsze, a tacy z zaciśniętymi zębami wojownicy, którzy nigdy nie upadają, nie mają potknięć. A ja jak tylko się raz potknąłem, to od razu już miałem wrażenie, że, że nic ze mnie nie będzie. I ten tekst jest właśnie o tym, żeby, żeby pokazać, że może być inaczej. Także nie przedłużając, mail leciał tak. Ten mail miał być inny. Był już właściwie napisany i miał wyjść o dziewiętnastej. Jest dwudziesta druga, a ja piszę to, co właśnie czytasz. Bo pomyślałem, że warto pokazywać prawdę, nawet jeśli może być wstydliwa. Bo dzisiaj jest taki dzień, że boję się. Tylko tyle i aż tyle. Na szczęście wiem, czemu się boję. Publikuję coś dużego i wdrażam pewne zmiany w swoich różnych projektach związanych z moim personal brandem. I wiem, że każde wychylenie się to ryzyko. Co powiedzą inni? Może skrytykują, a może pochwalą. Nawet jakby, no to nie byłoby źle, jakby nie zauważyli. Chociaż, że nie zauważą, to też się boję. Może lepiej jakby zauważyli, ale tak tylko trochę. Tak nie za bardzo.
Wiem, jak powyższe brzmi. Głupkowato, słabo, ale ja tak mam i nie wstydzę się tego. Tak jak tego, że ze stresu od rana boli mnie brzuch i jest mi niedobrze. A także, że mam nasilone natręctwa. Tak, no, dzisiaj, dzisiaj się boję. Poranki są tego najlepszym obrazem. Budzik dzwoni o dziewiątej trzydzieści, a ja nie wstaję. Ból w brzuchu jest jak ciężar przygniatający mnie do łóżka. O dziesiątej, gdy już ktoś dzwoni, patrzę na telefon i zrzucam. Nie mam ochoty na tą rozmowę. Przewracam się tylko na drugi bok. Telefon dzwoni jeszcze dwa razy, a ja dalej nie odbieram. Wstaję dopiero o dwunastej, wcześniej przewijając bezmyślnie social media. Jakby te obrazy innych ludzi miały mnie na chwilę wyrwać z, z mojego własnego ciała, z mojego życia. Kiedyś w takim momencie od razu bym siebie karał. Zadawał pytania. Co ja robię ze swoim życiem? Dlaczego innym wychodzi, a mi nie? Co jest ze mną nie tak? Byłem własnym katem, który nie pozwalał mi odetchnąć. Ale dzisiaj, dzisiaj już nim nie jestem. Mówię sobie, hej, to tylko lęk. Lęk, on jest prawdziwy, ale świat widziany przez pryzmat lęku nie jest prawdą. Po prostu może nie jesteś jeszcze gotowy, żeby pójść w ten dzień. Odpocznij, spokojnie, zbierz siły. Ruszysz w swoim tempie. Niemniej, takie dni jak ten nadal mi się zdarzają. W te dni ja, mąż, ojciec, szef, wykładowca i organizator, boję się najprostszych rzeczy, jak otworzyć maila. Nie dlatego, że spodziewam się czegoś złego. Po prostu się boję, okej? Są takie dni, kiedy wchodzę na social media i widzę innych, uśmiechniętych, pewnych siebie, idących szybciej i od razu widzę, że ja stoję w miejscu. Że choćbym pracował dziesięć razy ciężej, to nigdy nikogo nie dogonię. Są takie dni, kiedy każde zadanie urasta w mojej głowie do muru nie do przejścia. Są takie dni, kiedy odebranie telefonu powoduje u mnie ucisk w klatce piersiowej. Są takie dni, kiedy twórcza praca wymaga przerzucenia w głowie tony myśli, wątpliwości, a każda decyzja to jak dzielenie włosa na czworo. I dziś jest właśnie taki dzień. Ale w czymś się zmieniłem. Dawniej ten lęk mnie zatrzymywał. Nie pisałem, nie dzwoniłem, nie wychodziłem z planami. Dziś pozwalam mu być. Uff. Oddycham. Nie robię, jeśli nie chcę. A jeśli zrobię, choćby odrobinę lub nieco później, to i tak się doceniam.
Tego maila wysyłam później niż planowałem, ale wysyłam. Bo dziś wiem, że jeszcze nikt nie stał się twardszy od twardego traktowania. A szczególnie wtedy, gdy ta twardość skierowana jest przeciwko samemu sobie. Dlatego dziś, choć się boję, to idę tylko wolniej. Pozwalam sobie na zwłokę, na drżenie rąk, na ból brzucha i nie robię sobie za to pretensji. Czasem mi tylko żal tych moich niedotrzymanych obietnic i zawodów, które sprawiałem innym lub mogę sprawiać innym tym, że powiedziałem, że mail będzie o dziewiętnastej, a go nie ma. No ale cóż, jeszcze nikt nie stał się twardszy od twardego traktowania. Let that sink in.